Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. No i jak widzicie, kolejny miksik zdrapkowy. Tym razem zdrapki po piątce, a wśród nich Lucky Day, dolarek, Crazy ósemeczka, ekstra pensja, kierunek kasa i worek z kasą. Numerki nie były wybierane, pani tak podała, jak leciało. Zobaczymy, jak to tym razem wyjdzie.
No dobrze, dobrze by było, żeby dobrze leciało, nie? <laughs>
No, żeby coś tutaj w końcu
No mamy nadzieję.
pokazały ekstra.
Dobra, to sprawdzamy tę za piąteczkę. Co tu będzie, czy nie będzie, coś zobaczymy. Idziesz pierwszy, aha, dobra.
Ja wobec tego zacznę i wezmę się może za ekstra pensję. Zdrapeczka jest z numerem 39. I co ja tu będę poszukiwał? Na początek 31, 29, trójeczka i 27.
No głównej przecież. <laughs>
A co się tu czai? Mamy 24, 28, o takie pomiędzy w sumie. Tu obok, tak, dwójka, 17, 3, o, jest!
Też obok. Jest wygrana. No to super.
Jest coś trafione, no to fajnie. 23, 30, też takie pomiędzy, 18, 33 i na końcu 25. A trójeczka zwrocik, zwrocik.
Ale fajnie.
Ale też dobrze, coś jest na początek.
Pewnie. To cieszy, no nie?
No, jak zawsze.
Teraz ja mam Crazy 8 i to jest numer 38.
8.
No i wiemy, co szukamy, czyli szukamy oczywiście ósemek. Troszeczkę zjadę jeszcze.
No, zaraz.
Czekaj, co ty robisz tu?
No właśnie, o, muszę tak zrobić, żeby było widać.
Aha, tu teraz mam dokładnie.
O, teraz będzie dobrze. Mhm.
Dobra. No to co, będą te ósemki, czy nie będą?
Jakoś by dobrze było tutaj zauważyć.
A jest piątka, czwórka, siódemka, trójka, siódemka, dwójka, jedyneczka, dwójeczka, czwórka i piątka. Czyli C, C, coś tam D.
CD, czyli różne.
Nie ma ust. Różne.
A kierunek kasa co sobie sobą zareprezentuje? Drapeczka jest numerem 10.
Wygraną.
Szukać będę oczywiście klipsu.
No.
I co? Mamy coś tutaj czy nie? 35 do odszukania, 34, 13 i 31. O, dużo trzydziestek.
A tutaj zaczynamy od 20, czyli 22, 36 mamy, 9, 1, 26, 20 nie chcemy, 11, 33, no w pobliżu, 23, 29 i 37.
Ups. Ojej.
Także kierunek kasa, no niestety okazał się pusty.
Dobrze, zobaczymy co z dolarkiem numer 44. Szukamy worka. No i oczywiście liczb, tak.
Mhm.
Dobrze. I sprawdzamy, co będziemy szukać. 11. 1. 9. A ja mam <laughs> niskie, widzisz?
No.
I, a nie, jedna wysoka.
Ale ty 30 też masz.
31. Mhm.
O.
A mam 30. Oj, co tutaj by było?
A. No dużo zer, także byłoby ciekawie.
Chyba nie zaglądam. 12. 14. Czy ja chociaż jedną będę miała wygraną? 18 i 16 nasze liczby. Dobra, i drugi rządek. 29, 21, 8, a, bliziutko, trójeczka i 23, czyli pustak.
No w pobliżu.
Tak jest. J, Q, C.
Szybciutko idzie, jeszcze został tylko worek z kasą <clears throat> z numerem 21. I tu będę szukał sobie pliczku. A czy takowy uda mi się tu odnaleźć? Liczby to 32, 13, 38 i 33. No dużo trzydziestek.
Mhm.
W ogóle dużo trzydziestek było dzisiaj w tych zdrapkach.
Tak.
Gdzie to tu napocząć?
<laughs> Zgubię.
Dobra, chyba dobrze. 18. Chyba trafiłem w dobry rządek.
Mhm.
36, 24, 16, 42, 44, 43.
Ojeju.
Co, skończymy tylko z tą ekstra pensją. 57, 22 i ostatnie to 48, czyli tutaj też niestety pusto, pusto.
Pustak.
Gdzie to tu jest? A, nie wiadomo. A, pomiędzy gdzieś S, U, różne są.
No.
Potwierdzone niestety.
Oj, oj, oj. No to ty masz chociaż piątaka. Trzymam kciuki, żeby ja też teraz miała jakąś tą piątkę, zwrotek.
No, albo chociaż dyszkę.
Lucky Day z numerkiem 14. O, moim numerkiem.
No to może będzie dobrze, zobaczymy.
Pięknie. Szukamy koniczynki i liczb. Dobrze. I co tu znajdziemy? Co my tu mamy? 22. Trzymaj kciuki. Ja trzymałam. 27.
To trzymać to było trzeba, jak ja kupowałem.
13. Ja nie wiedziałam, w której godzinie mam trzymać.
Cały czas.
<laughs> Co będziemy musiała chyba. 29 mówiłam, nie? Oj. 2.
O!
Jest! Jedno to już odkryję.
O!
Jest piątak! 33. A ja chciałam, mówiłam, piątaczka też. I mam. 38, 36, 47. Nie, no to teraz tu nie ma.
Licz. Tu się będzie mylić.
54. 11? Nie ma. 32? Nie ma. 51 i 28. Kontrolne tu.
Pomiędzy.
Też pomiędzy. O, mamy E.
I tam drugie E.
O, tu E. No dobra. Kochani, też wygrałam piątaczka pod numerkiem 22.
No, czyli
Super. Chociaż po piątce.
4 pustaczki.
No tak, tu są te pustaczki.
No, ale chociaż jeszcze dwa pocieszacze do tego były. Czyli dyszka po piątce dały, dyszka do nas wróciła.
Po piątce dały. No.
Także coś dołożyć i będzie dalej.
No krzyżóweczki będzie zaraz do kawki. Za piątkę, bo lubimy też drapać te za 5.
A pewnie tak. A pewnie tak.
No. Także my się cieszymy bardzo, że nam udało się cokolwiek uzyskać.
Cokolwiek odzyskać.
Także kochani, my Was serdecznie Was pozdrawiamy. Życzymy oczywiście pięknego dnia i tygodnia i tak dalej. Dużo wygranych. No i co? I oczekujcie na nasze kolejne odcinki.
Kolejne odcinki.
Tak jest.
Zobaczymy się już wkrótce.
Pozdrawiamy serdecznie, trzymajcie się zdrowo. Buziaczki. Pa, pa.
Pa!